Kiedy wewnętrzny świat jest w równowadze, zewnętrzny nie musi być idealny. Pema Chodron. Witaj na kanale Chodź na słówko, w miejscu, gdzie odzyskasz wewnętrzną równowagę. Chcesz mieć swoje własne medytacje, w których zwracam się do Ciebie po imieniu? Wejdź na chodźnasłówko.com i sprawdź nasze personalizowane medytacje imienne. Link znajdziesz w opisie. Ta medytacja pomoże Ci poczuć ugruntowanie i wewnętrzny balans między ciałem a duchem. Znajdź teraz spokojne miejsce, jeśli jeszcze w takim nie jesteś. Usiądź lub połóż się tak, jak lubisz. Powoli zamknij oczy, jeśli masz na to ochotę. Połóż jedną dłoń na brzuchu, a drugą na sercu. Weź teraz spokojny oddech nosem. Odpowiedz sobie teraz na te krótkie pytania. Jak się teraz czujesz? Co się w tobie dzieje? A teraz zwróć się ku swojemu ciału. Poczuj, jak brzuch unosi się, następnie klatka piersiowa, a na samym końcu nawet obojczyki. Wyobraź sobie, że oddech jest jak fala. Spiętrza się z energią, a następnie opada, pozostawiając spokój. Poczuj, jak twoje serce nieco zwalnia, a oddech staje się głębszy.
Gdy fala wdechu będzie już wysoka i silna, na moment wstrzymaj powietrze. A teraz z długim wydechem pozwól powietrzu wypłynąć. Najpierw z góry przez klatkę, aż po sam brzuch. Zrób jeszcze kilka takich wdechów. Niech każdy z nich przyniesie ci więcej obecności i ukojenia. Nie spiesz się, tylko oddychaj. Zwróć teraz uwagę na miejsca, w których twoje ciało dotyka podłoża. Poczuj punkty, które łączą się z podłożem. Z każdym wdechem możesz poczuć, że podłoże daje ci wsparcie. Z każdym wydechem możesz oddać to, co już ci nie służy. Po prostu obserwuj i podążaj za odczuciami. Wyobraź sobie subtelne światło, które spływa na ciebie z góry, dotyka czubka twojej głowy i wpływa powoli do wnętrza. Niech ta jasność rozlewa się cicho w twoim ciele.
Poczuj, jak z każdym wdechem przyjmujesz to światło, z każdym wydechem wracasz do wspierającego cię podłoża. Jedno i drugie spotyka się w tobie. Nie walczą, ale tworzą równowagę. Poczuj, że twoje ciało to pomost pomiędzy pełną uważnością a wszystkim tym, co ulotne. Obejmij teraz uwagą całe ciało. Zauważ ciszę, która tętni w tobie, która rozchodzi się z serca po całym ciele. Słyszysz, jak tu cicho? Poczuj pełną harmonię, która wypełnia cię i rozlewa się wokół.
Nic nie musisz zmieniać. Po prostu bądź teraz w tym wszystkim, co właśnie czujesz. A gdy będziesz gotów, możesz poruszyć delikatnie palcami. Poczuj znów swoje ciało, które znajduje się w fizycznej przestrzeni. I z tą równowagą wróć do swojego dnia albo pozwól jej zostać z tobą na całą noc. Dziękuję Ci za Twój czas i za Twoją uwagę. Mam nadzieję, że czujesz się lepiej. Do usłyszenia następnym razem.